Hej, kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj to Roblox Adopt Me, tak. I dzisiaj będziemy sobie trochę meblować kuchnię. Ponieważ, wiecie, mam ten dom, co nie? I nie mam umeblowanego całego. Zostało mi tam trochę pomieszczeń i tak myślę, ale, bo patrzcie, bo ja mam dużo potrzeb, na przykład z jedzeniem. I niektórzy ludzie mają fajnie, bo mają kuchnię i tak nie. No i ja też chcę mieć kuchnię, więc w dzisiejszym filmiku zajmiemy się kuchnią. W sensie robienie kuchnią. Gra chyba ze mną Super Amelka, Apple, Sara, ona ją dodałam, bo chciałam coś sprawdzić. A gdzie? Okej, ja już ją znalazłam. I napiszę, że nagrywam. Nagrywam. Dobra, dodam ją sobie do familii. Czekajcie. Napiszemy jej. Nagrywam. <laughs> Okej. I jak już mówiłam, zaczniemy dzisiaj meblować kuchnię. I postanowiłam, że kuchnia będzie tutaj, bo tu jest pokój moich fanek dwóch. Oczywiście was jest więcej, więc będę dokończała go, żeby było ich bardzo dużo. A tutaj bym chciała już sobie zacząć robić kuchnię. Więc kitchen to była kuchnia? Tak, dobra. Na pewno dużo tego pójdzie i będzie dużo kasy potrzebne. I to może będzie też czasami na parę części. Nie wiem. Mam nadzieję, że nie będzie na parę części. Okej, tego dużo, dużo musimy. No i tepnęła się i coś się stało, bo ją wyrzuciło.
Dobra, my sobie tutaj to tak dekorujemy. Okej, i to jak bym to zrobiła? Na przykład o, tak? Okej. Tak, widzę, jesteś. No. Kto to jest? Dobra. Kitchen. No i gdzie to się zrespiło, co? Gdzie to jest? Przecież kupiłam to. No i właśnie. Ścięcia są. No i ja oczywiście musiałam to krzywo postawić, serio. Kto to jest? Kto ty? Też mam tego. Aha, okej. BFF. Dobra. To możesz być. No ja myślałam, że to ktoś po prostu i... Uff. Muszę tu dokończyć. Nie chodźcie mi po blatach. Dobra. Okej. I to na przykład damy tak. I co, jest dobrze? Takie wejście? Takie dobrze wejście jest zrobione. Nie wiem. Tu na przykład postawię kwiatka i tutaj też takiego różowego. Więc wpiszę tres. Tre. I tu będą być takie malutkie, tak są. Tylko 20 aż kosztują, szkoda, że aż takie drogie. O i tu na przykład na rogu. A gdzie jest drugi? Czy jak nie kupiłam? Nie no, kupiłam dwa. Ej, bez takich. Dobra, jeszcze raz kupimy.
Dobra. I no i tak jest lepiej. Weźmiemy sobie jeszcze na kitchen skins. Tego nie będziemy. Cooking. O, możemy mikrofalówkę postawić, żeby nie było aż tak pusto na tym. Dobra, na przykład taką mikrofalówkę. Poszło gdzieś. Kosz może postawimy sobie tu z rogu. To będzie na śmieci. Fritkę. Na razie mnie nie stać na normalną lodówkę, więc... Albo nie, bez tego kosza, bo mnie to denerwuje. No jeszcze kasa. I gdzie ta Przecież kupiłam tą <laughs> lodówkę, no ludzie, co jest? A to przecież usunęłam. Dobra, i kolor różowy. Tutaj już wchodzą. Storage. Tego nie. Tab. To bym chciała. Ojejciu, ale to duże. To weźmiemy. Bo ja mam taki pomysł. O. Lodówkę sobie postawimy na razie tu. Woda. Damy ją. No jejciu, tu jest mało miejsca jak coś. <clears throat> Nie będę się tam męczyła tam wejść, więc na razie dam ją tu. To damy na przykład na ten stół. Ten stoliczek usuniemy. Tu damy lodóweczkę. Tu może być te picie. I teraz mamy bardzo mało kasy, ale wystarczy nam na pizza plate. I dobra, to, to, to i to. Więc wszystko tak naprawdę. O, to. To.
To. I Jejciu, coś się tam stało. To tu. I mamy taki jakby rząd pizz, coś takiego. Blender weźmiemy. I zgadnijcie, no oczywiście już sobie robię pizzę. Weźmiemy sobie to, żeby dodać jakby, że to jest kuchnia, co nie, bo garnki to garnki. Powiedzmy, że dobrze powiedziałam. A, tu damy czajniczek. I na różowo damy go. I to kupię, ale to nie teraz. Coś jeszcze możemy kupić? A, ręczniki możemy kupić, bo czasami można ręce sobie wytrzeć. Deskę do krojenia? Za 14 było. Okej. Więc tak na razie się... <laughs> Ojejciu, no. Tak się... Czekajcie, musimy wyjść. I... Oho, no. <laughs> Ojej, no suńcie się. No jejciu! Okej, wchodzimy. I ładnie to wygląda. Tu jest woda. Tutaj można sobie zrobić pizzę. Czemu mi się ta deska tu położyła? I żeby nie było, to damy ją na biało. O. I to deska do krojenia i zostałam zbankrutowana, ale się nie przejmuję. Można się nawet na to wspiąć. Wow. No i tak wygląda moja kuchnia. Ja tu oczywiście jeszcze dodam mnóstwo rzeczy. A gdzie dziewczyny? No nie wierzę. <laughs> Już sobie wzięła pokoje. A ja idę na górę. I mój pet chce spać. No i do szkoły ogólnie. No i tylko on się wyśpi, dam go pod prysznic, się pożegnam. No to miałam tylko zrobić kuchnię, ale poza odcinkiem też trochę zrobię, więc... Dziewczyny chyba tu przyjdą, co z tego wiem. O nie! Znaczy, o tak! O, hopa. Hopa, hopa. Okej, ustawcie się koło mnie. Tak, koło mnie, tak. Jak mi się ustawić, no.
Nareszcie. Okej. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie. Pa, pa!